W ostatnim szorcie powiedziałem Wam, że jeżeli macie za wysokie napięcie w sieci i fotowoltaika nie chce Wam produkować energii, albo no nie możecie wysyłać, no bo już jest za wysokie napięcie w sieci, to żebyście zastosowali magazyn energii. Ale to nie jest jedyne rozwiązanie. Kolejnym rozwiązaniem, bardzo w sumie fajnym, jest coś takiego, że możemy zastosować bufor do ogrzewania wody. Dajemy tam sobie grzałeczkę, najlepiej trójfazową. Jeżeli są te momenty, w których jest za wysokie napięcie, po prostu ładujemy sobie taki bufor. W tym czasie, kiedy on się ładuje, obniżamy napięcie w naszej sieci lokalnej i jesteśmy w stanie wypchnąć tą energię na zewnątrz. Jeśli nie jesteśmy w stanie wypchnąć, bo jest nadal za wysokie napięcie, to chociaż fotowoltaika nam pracuje i to, co zgromadzimy w tym magazynie, nazwijmy to ciepła, no to już jesteśmy o tyle do przodu. Czyli co? Jest to możliwe. Czyli co? Ładujemy sobie magazyn ciepła, są do tego różne systemy. Nie chcę Wam zdradzać wszystkiego, poszukajcie sobie w sieci, ale to może tylko powiem, że jest kilka firm, które potrafią zrobić takie fajne urządzenia, które nie dość, że będą obniżały to napięcie w sieci, to będą ładowały Wam ten bufor z odpowiednią mocą, czyli nie, że od razu się załączą i pełną parą, że tak powiem, idzie ta grzałka, opór i tam po prostu nie ma to tamto, idzie pełno. Nie. One robią to w ten sposób, że jeśli na którejś fazie jest za wysoko, to na tej załączą sobie tą 1/3 grzałeczki, a później na drugiej, na trzeciej, tak żeby to zrobić jak należy. Więc dajcie znać, jak Wy radzicie sobie z za wysokim napięciem z fotowoltaiki.